Dzień dobry, Ewa Goniadietetyk. Bardzo, bardzo bym chciała, żebyś posłuchał tego, co mam do powiedzenia. Postaram się mówić krótko, do końca. Dzisiaj w telewizji śniadaniowej pojawiły się dwie panie plus pani dietetyk i rozmowa dotyczyła szybkiego odchudzania, a właściwie rozpoczęła się od takiego suplementu diety, który nazywa się berberyna i który w tej chwili bije rekordy popularności jako środek na odchudzanie. Otóż, moi drodzy, otyłość jest chorobą i otyłości się nie odchudza, otyłość się leczy. Mam w swoim gabinecie osoby, które są już po operacji bariatrycznej. Ja je poznałam, tak, po operacji bariatrycznej, kiedy nastąpił nawrót choroby, czyli ileś lat temu pacjent przechodzi operację bariatryczną, pięknie redukuje masę ciała z ponad 100 kg do 50 kilku kilogramów, czyli do tak zwanej normy. Po kilku latach, no niestety nastąpił nawrót choroby i masa ciała jest większa niż ta sprzed operacji bariatrycznej. Mam też w gabinecie pacjenta, który przyszedł do mnie z otyłością olbrzymią, czyli ponad 160 kg, właściwie blisko 170 kg. Pracujemy już lat kilka i efektem tej pracy jest utrata kilkudziesięciu kilogramów. Przekroczyliśmy już 30 kilogramów. Pracujemy spokojnie. My obserwujemy, kiedy następuje zmiana metabolizmu, kiedy warto poświęcić więcej czasu na rozmowę, na wypracowywanie nawyków ochronnych, na tak zwane koła ratunkowe, które pozwalają pacjentom na skuteczną zmianę nawyków żywieniowych, a później również stylu życia. Mówię później, dlatego że pacjent z otyłością olbrzymią w sposób niezwykle ostrożny musi mieć wprowadzaną aktywność fizyczną, chociaż od początku już tak naprawdę można coś robić. W studiu pojawiły się dwie panie. Jedna pani, która z otyłości olbrzymiej w przeciągu kilku lat zredukowała swoją masę ciała do normy. I pani po operacji bariatrycznej, która niestety z efektu takiej mocnej redukcji masy ciała, nawet nie operacja bariatryczna, przepraszam, ta pani brała lek, brała Ozempic i pod opieką oczywiście lekarza i zredukowała oczywiście masę ciała do normy, czyli do tam 50 kilku kilogramów. Zdjęcia zostały pokazane, ale niestety w tej chwili ta masa wielokrotnie wzrosła po kilku latach. Dlatego, kochani, nie ma cudownych środków. Otyłość jest chorobą, którą się leczy. Nie wierzcie w drogę na skróty, dlatego że jest to choroba bardzo niebezpieczna, podstępna, wymaga opieki specjalistycznej i to nie jest choroba, którą się leczy suplementami i siłą woli. To nie jest choroba ludzi słabych albo ludzi, którzy mają zbyt duży apetyt albo są leniwi. To nie jest taka choroba. To jest niedobrze, kiedy rynek suplementów rośnie, zarabiają na tym no, duże firmy i też ludzie, którzy te suplementy sprzedają, a nie mamy w ogóle poziomu edukacji, profilaktyki, która by pozwalała na takie uświadomienie, z czym mamy do czynienia. Przepraszam, bo się <laughs> zatrzymałam i tutaj samochody przejeżdżają. Wiemy, bo już od wielu lat otyłość jest chorobą, która posiada swój własny numer w ewidencji chorób. Natomiast jak pytam pacjentów, to okazuje się, że w swojej karcie na poziomie lekarza rodzinnego nie mają wpisanej tej jednostki chorobowej, jaką jest otyłość, ale usłyszeli swoje zalecenia, tak? Czyli lekarz mówi do pacjenta chorego na otyłość, proszę schudnąć. Co to znaczy proszę schudnąć? To jest jakieś zalecenie średniowiecza. Jesteśmy w sposób bezczelny programowani na otyłość. Nie mamy dobrego jedzenia. Sami wpakowaliśmy się w wirtualny świat i w to, że coraz mniej się ruszamy. Wydaje nam się, że jak dużo będziemy pracować, bez pracy nie ma kołaczy. Bullshit. Nieprawda. Pracujemy w sposób, który jest niezdrowy, niefizjologiczny. Czasem nie mamy wyjścia, bo niestety takie jest życie, tak? Potrzebujemy pieniędzy, żeby przeżyć, ale zawsze z opieką właściwego terapeuty możemy próbować uporządkować swoje życie. Nie rezygnujcie z terapii żywieniowej, trafcie do dobrego specjalisty, róbcie badania i pracujcie nad sobą, dlatego że to jest wasze zdrowie, najcenniejsze, co posiadamy. Ja w tym roku będę miała 60, tak? <laughs> Pracuję z pacjentami młodszymi ode mnie, którzy mają zdecydowanie większe problemy, jeśli chodzi o zdrowie. Spotkałam na swojej drodze pacjentów, osoby, którzy uznali, że po pierwszych 10 kilogramach i potem jak zaczęli pracować, bardziej samodzielnie, że oni są wolni od tego, że już wiedzą wszystko. Wiedzą, że potrzebne jest białko, wiedzą, że mają ćwiczyć, wiedzą, że powinni jeść regularnie, że powinni pić wodę, ale nie znają siebie, nie znają siebie na tyle, żeby utrzymać efekty. Wiem, co mówię, bo niedawno <laughs> wróciła do mnie pacjentka, która naprawdę prowadzi się, jeśli chodzi o taki styl życia, tak, to wszystko jest okej, chociaż uważam, że trochę za dużo tutaj aktywności i takiego jakby pracowania nad ciałem, tak, to też nie jest dobrze, kiedy codziennie po kilka godzin dusimy to nasze ciało na siłowni. Nie zamieniamy na przykład 2-3 razy w tygodniu tego na fajny marsz po lesie, ale straciła czujność. Jak naprawdę się dokopałam, znaczy rozmawiałyśmy, tak, i przeprowadzałam jakby na nowo cały wywiad żywieniowy, to okazuje się, że w domu pojawił się ketchup bez cukru, a mówiłam, tak, i nawet w swoim podcaście polecam Wam serdecznie Normalnik Dietetyczny. Naprawdę proszę o to, żeby nie ufać producentom żywności. Cukry mają wiele substancji zastępczych, które mogą podawać producenci, dodawać do żywności i nie muszą pisać o tym, że i mogą wtedy napisać, że produkt jest bez cukru. Pojawiły się słodziki, no bo przecież słodziki są ok, są lepsze niż biały cukier czy tam cukier trzcinowy. Nie, żaden cukier nam nie jest potrzebny. Zastępnik cukru nie jest nam potrzebny. Cukier nie jest, biały cukier nie jest potrzebny naszemu organizmowi wcale. Możemy jeść owoce, możemy pozyskiwać cukry z produktów, które daje nam matka natura. Natomiast oczywiście, że schody się zaczynają, kiedy się uzależniamy od cukru i szukamy wtedy jakiegoś rozwiązania, dlatego że pomimo tego, że definicja substancji uzależniającej no nie pasuje do cukru, to jednak uruchamia cukier te same szlaki dopaminowe, które uruchamia nikotyna na przykład, tak? Więc, czy narkotyki. Więc kochani, nie idźcie na skróty. Naprawdę, róbcie badania i pracujcie powoli, zaczynając od akceptacji. Nie rezygnujcie z terapii dietetycznej, ze współpracy z dietetykiem, z zadawania pytań i nie rzucajcie się na takie, wiecie, czarżowanie swojego ciała, na takie restrykcje, na jakieś nowe rozwiązania, nowe diety. Kurde, żyć trzeba, tak? Ja uważam, że ta zasada 80 na 20 jest bardzo okej. Jeśli w 80% dbasz o siebie i prowadzisz taki dobry, że tak powiem, opiekujesz się swoim ciałem, dobrze karmisz i ruszasz się i dbasz o techniki relaksacyjne, bardzo ważne, To te 20%, kiedy mamy imprezy, święta i różnego rodzaju sytuacje, grille zaraz będą, one nam nie robią szkody. Mamy 365 dni w roku, nawet jeśli świętujecie przez 40 dni, a takich osób jest naprawdę niewiele, to w roku, to nadal pozostaje ponad 300 dni, kiedy możemy się sobą opiekować i siebie polubić. Polecam taką uważność, rozwagę i no nie wierzcie, że otyłość leczy się w taki sposób, który no, jest raz na zawsze skuteczny. To jest choroba, która towarzyszy osobom chorym przez całe życie i warto naprawdę nauczyć się siebie i nauczyć się właściwych zachowań i żywieniowych oczywiście i takich zachowań związanych z aktywnością, nauczyć się wykonywać badania pomimo lęku, jaki bardzo często pacjentom towarzyszy, no i konsultować się, tak, rozmawiać, mieć wokół dobrych specjalistów, ale też dobrych ludzi, dobrych przyjaciół. No można by tak było gadać i gadać. Polecam się serdecznie, Ewa Gonia, dietetyk. Do usłyszenia.